Odróżnia zadowolonych inwestorów ze swoich wyników od takich, którzy notorycznie tracą pieniądze na rynkach finansowych? Jeżeli chcesz się tego dowiedzieć, bo w tej chwili inwestujesz i chcesz się zaliczać tutaj do tej grupy, albo chcesz dobrze zacząć inwestować, to zdradzę Ci teraz taką tajemnicę wszystkich zyskownych i skutecznych inwestorów. Otóż, co odróżnia te dwie grupy inwestorów, to jest jedna bardzo ważna rzecz. Wszyscy inwestorzy skuteczni, którzy osiągają ponadprzeciętne stopy zwrotu, inwestorzy, którzy są zadowoleni z inwestowania, którzy czują, że to jest bardzo bezpieczne zajęcie i nie boją się inwestować, robią jedną bardzo, to bardzo ważną rzecz już na samym początku. Otóż w momencie otwierania każdej nowej pozycji oni z góry wiedzą, gdzie zamkną ją, jeżeli ta pozycja będzie stratna. Robią to bardzo często poprzez stosowanie tak zwanych zleceń obronnych stop loss. Przez to oni z góry wiedzą, ile ewentualnie mogą na takiej pozycji stracić i w związku z tym, jeżeli taka strata się pojawia, ona jest bardzo, a to bardzo mała i przez to z czasem ich krzywa kapitału jest w stanie rosnąć i zarabiają oni coraz więcej pieniędzy. Natomiast bardzo często ta grupa druga osób, które notorycznie tracą, uważają, że bez-, inwestowanie jest niebezpieczne, że nie da się na tym zarobić, to są inwestorzy, to są osoby, które po prostu otwierając pozycję nie stawiają żadnych zleceń obronnych i dopiero jak się pojawia duża strata, zaczynają się zastanawiać, co z tą stratą robić. Jeżeli chcesz być skuteczny w inwestowaniu, chcesz dobrze inwestować, chcesz osiągać ponadprzeciętne stopy zwrotu, to rób jak ta pierwsza grupa inwestorów, czyli zawsze stosuj zlecenia obronne stop loss. A jeżeli nie wiesz, jak je stosować, to po pierwsze obserwuj mój profil, bo tutaj bardzo dużo takich cennych informacji na temat inwestowania się pojawi, a także zapisz się na, na mój bezpłatny webinar, na którym dokładnie pokazuję, jak moja strategia inwestycyjna wygląda i między innymi dlaczego i w jaki sposób ja stosuję zlecenia obronne stop loss, także osiągam ponadprzeciętne stopy zwrotu. Serdecznie zapraszam i do e, usłyszenia. Pozdrawiam, Robert.